Siema. Dzisiaj taki temat. Podobno silnik się kręci, ale nic poza tym. Nie jedzie. Nie wiem, jak to zrobić, żeby było lepiej. Każdy wariant będzie zły. Taki chyba jest najlepszy. Otwieramy pudło. Zawartość taka. Karta gwarancyjna. Podobno nieużywany sprzęt. 85 rok. Ja już tu byłem, nie ukrywam. Otwierałem, patrzyłem, ale nie podłączałem, więc sobie to zaraz podłączymy i zobaczymy, co faktycznie jest nie tak. Dobra, tego chyba nie będzie widać. Ja się zastanawiam, czy da się zrobić, czy się nie da zrobić. Podłączę tu zasilanie. Silnik pracuje, ale koła się nie kręcą. Może tak to będzie lepiej widać. Wózek się rusza, silnik się kręci, ale koła niestety nie. Także tutaj może jeszcze spróbuję to z bliska dotknąć. Zobaczymy, co to będzie widać. O, dobra. Rozbieramy to. W zasadzie to już jest przeze mnie otwarte. I tak sobie patrzyłem, patrzyłem wstępnie. I faktycznie tutaj tak jakby koła się kręcą, a nie ma połączenia z napędem. I jak to rozebrać? Cały wózek wyjedzie nam w tą stronę, czyli do góry. W tą stronę, tylko musimy pozbyć się dołu. Tu już wstępnie patrzyłem, są jakieś zatrzaski. Jeden, tu chyba jest drugi. Spróbuję jakoś rozmontować ten wózek. Dobra, rozpadło się. Wcisnąłem tutaj ząbek, który jest pod spodem w tą stronę, czyli tak jakby w tamtą i wyskoczyło, czyli wózek zostaje, a silnik wylatuje. A już widzę, jak jest zrealizowany napęd przez te blaszki tutaj. O. I ślizgi. No to jest ciekawie. Tutaj, tu i tu. To nam jest niepotrzebne. Koła poodpadały. Trzeba posprawdzać, czy to wszystko działa. Wszystko tu się trzyma. Dobra, pomyślę, jak to rozebrać dalej, bo najprawdopodobniej oberwało się na silniku po prostu koło zębate.
Czyli to, które pewnie jest gdzieś tu. Tu jest później pierwsze koło pośrednie i dwa rozdzielające napęd. Myślę, jak to otworzyć, tak żeby nie narobić za dużo strat. Tutaj jest jakiś zatrzask. Tutaj jest kolejny. To jest kolejny. Spróbuję to delikatnie otworzyć. Jeszcze tutaj jest jakaś opcja. O, cały tył się tu rusza. Nie wiem, czy to widać. Pewnie nie. Ale to ten dekielek się rusza. O, wypadł ślizg. Trzeba patrzeć, jak to wszystko ma być złożone, bo później do tego nie dojdę. Wszystko działa. Dobra, rozbiorę i zobaczymy, co dalej, bo pewnie rozpadnie się cały silnik. Padną szczotki i nie będę zadowolony. Otworzyłem sobie ten silnik, podważyłem sobie, ten dekielek ma być tak, podważyłem sobie bardzo delikatnie tutaj, o, tu jest ten otwór i ząbek, który w to wchodzi. Sobie to podważyłem, otworzyłem, ale chyba nie ma sensu patrzeć od tej strony. Co prawda nie wypadły szczotki i może wyjdzie cały silnik, ale chyba tego różowo nie będzie. No nic, możemy spróbować. Mogę to pchnąć w tą stronę. O, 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 o. Wyszedł wirnik i wypadły szczotki. Są tutaj. Jest też podkładka ślizgowa, sprężynki. I chyba znana jest też przyczyna usterki. Albo i nie. O tak. To znana jest przyczyna usterki. Widzicie? To kółeczko się nie trzyma. Pytanie, czy jest pęknięte, czy też nie. Nie wygląda na pęknięte. To nic, spróbuję je tutaj po prostu osadzić i to by było na tyle. Tak czy inaczej, zanim to naprawię, to tutaj są blaszki, o takie ząbki, które trzymają nam tak jakby szczotkotrzymacz. I jak widzę, to chyba trzeba to będzie delikatnie naprostować i pozwoli nam to zdjąć i później ponownie założyć szczotki. I wtedy ta blaszka wyskakuje, tak, i tu wchodzi w ten otwór. O, tutaj wchodzi szczotka, potem sprężynka. Dobra, to tak czy inaczej trzeba to zdemontować i pomyśleć, co dalej, żeby dostać się do tego ewentualnie napędu. No dobra, myślę, że trzeba to będzie skleić. Odtłuszczę i zastanowię się, czego tu użyć, czy żywicy epoksydowej, czy kleju anaerobowego.
No i pytanie, co dajemy? Ja myślę, że dam klej anaerobowy. O, taki zielony. Tu powinno go jeszcze troszkę być. I zobaczymy, co się stanie, jak nałożę tu klej i to ładnie wytrę. W ogóle co to za klej? O, taki. Tylko zielony. No i zostawimy do wyschnięcia. Silniczek sobie schnie. Ja zaaplikuję troszeczkę do panewek takiego olejku wazelinowego, żeby sobie one troszeczkę naciągnęły. Co prawda można by dać lepszy olej, ale myślę, że ten będzie dobry. Niech sobie nasączą się. Tutaj troszeczkę też. No i dobra, niech sobie to tam ładnie dołożyłem jeszcze trochę. Sobie to tam ładnie nasiąka. Później to ładnie obetrę z tego, co tutaj się rozlało. No i będziemy to składać. Zobaczymy, niech klej sobie zwiąże. Trzeba mu dać tam z 10-15 minut swobodnego wiązania i zobaczymy. Wstępnie już się trzyma. No dobra, sprawdziłem. Siedzi mocno. Wkładamy. Aha, nie włożymy. Żeby włożyć, trzeba dać jeszcze tą podkładeczkę. Ja sobie ją tutaj wyciągnę na oś. Całość do środka. Zobaczmy, czy się kręcą koła zębate. Kręcą się. Elegancko. To co teraz dupka? Dupka była tak, tu włożona w ząbek, tu paneweczka i tu, o, dokładnie tak to było. Szczotki. Wszystko już uciekło, no ale dobra, trzeba się przyjrzeć szczotkom, z której strony mają jakieś szlify, a z której strony nie. Z tej strony jest szlif. O, i to musi pójść do silnika, czyli tak. Pierwsza szczotka i druga. Już widać, jak ma być. W tą stronę. Pyk. Następnie sprężynki.
Nie będzie to takie proste. Zaraz coś wyskoczy i poleci w diabły. No i na końcu te blaszki, ale to chyba już w takim zbliżeniu nie złożę, ponieważ muszę to postawić. Zaraz zgubię. I blaszki, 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 blaszki miały być chyba... No właśnie, nie popatrzyłem sobie, ale tak miały być blaszki. Czyli tak, patent na blaszkę byłby taki, żeby ją włożyć najpierw tu, do dziurki. Później ona się oprze o sprężynkę. Tu trzeba to wcisnąć. No już się trzyma samo. I delikatnie tutaj dogiąć. O. I to samo z drugą. Czyli tak, wkładamy najpierw ten otworek tutaj. Czyli tak. Aha. Zaraz będziemy degustować, czy to wszystko działa. Tak, dociskamy. I tutaj delikatnie zagniatamy. I coś nie do końca poszło tak, jakbym sobie tego życzył. Czyli musimy to zagnieść bardziej, bo to było dość... Ta była bardziej zagięta. No i jest dobrze. Może jeszcze tą troszeczkę. No i git. Zobaczmy, czy mechanizm się kręci. Zasilanie podłączymy sobie tu. Tu już mamy koła zębate, na których można coś podglądnąć. I co? I się nie kręci. Nie taki był plan, no ale co poradzić. Nie zawsze wszystko wychodzi za pierwszym razem. Dziwne, bo to się trzyma, a napędu nie ma. Faktycznie nie ma. Aha, już widzę, o co chodzi. Teraz napęd jest, a teraz napędu nie ma. Czyli jest za mocno wciśnięte koło. O, to teraz to będzie problem. Nie wiem, czy to się uda tak po prostu zsunąć. No nic. Spieprzona robota. Będzie teraz droga przez mękę. Rozbieram to od nowa i myślę, co z tym zrobić. Dobra, udało się to wysunąć. Pokażę Wam mniej więcej, ile ja to wysunąłem. Tak, wiem, źle mierzę. Wysunąłem około 5 mm.
O, coś takiego. Jak ja to ustawiłem, nie rozbierając całego tego mechanizmu, ano mianowicie ustawiłem to tak, żeby uzyskać minimalny luz. O, wskoczyło po złożeniu. Dlatego, że to koło zębate na wirniku, ono musi dotykać praktycznie do czoła panewki, która jest tutaj, bo koło zębate napędowe pierwsze, tak jakby to pośrednie, ono jest tak jakby styczne z tą płaszczyzną, więc to jest na zero. Co prawda pewnie powinien być trochę inaczej ten wirnik ustawiony względem magnesów, ale jakoś też nie wystaje, więc myślę, że jest w miarę w polu magnetycznym. I po złożeniu, o, po złożeniu, jaki mamy luz. Od tej strony sobie będę pchał kółko, silnik, znaczy wirnik. O. A tu będzie widać, ile mniej więcej mamy luzu. Musi się to trochę ułożyć, bo się poprzestawiały łożyska. O, teraz widać. Mniej więcej tyle. Później zniknie zazębienie. Jeśli to będzie pracować głębiej, to nie będzie zazębienia, albo się coś po prostu uszkodzi. Ja sobie jeszcze sprawdzę, czy jak wcisnę oś na maksa, to czy to zazębienie dalej tam jest. O, tam widać nawet troszeczkę to kółko zębate. Tam delikatnie pod spodem. Tak mi się wydaje, że je widać. Chyba mi się tylko wydaje. Dobra, ja sobie to sprawdzę jeszcze, czy w każdej pozycji jest dobre zazębienie, bo inaczej trzeba było po prostu to rozebrać. Tu są takie delikatne zatrzaski w tym miejscu. Bałem się, że to pęknie i wtedy ustawić koło zębate do pozycji tych kół tutaj. Dobra, sprawdzimy. Wstępnie popatrzyłem, to wychodzi na to, że zazębienie jest. Zobaczmy, czy bęben maszyny losującej się zakręci. O, tylko pasowało. No dobrze jest. Aha, nie ma szczotek, no tak. Poczekajcie. Dobra, bęben maszyny losującej jest pusty. Następuje ponowne zwolnienie blokady. I zobaczmy. No co jest? Koniec? Już?
No, to by było na tyle. Że chyba to nie będzie takie proste, jak mi się wydawało. No, może będzie. Tylko coś tutaj nie styka. Spróbujmy to podłączyć po prostu jakoś. No właśnie, tak, żeby tego nie zepsuć. Tak. I tak. Silniczek pobiera przy 10 V 100 mA. Także ja myślę, że sobie on troszkę będzie musiał pochodzić, żeby się dotrzeć. Ale to sobie i tak już poskładamy maszynę i zobaczymy, czy kręci kołami. Dobra. Wrzucam to do środka i zobaczymy efekt końcowy. Należy tylko pamiętać o tym, by te ślizgi szczotki dotykały od wewnętrznej strony koła. Na zakończenie zobaczymy sobie, podpinając do tylnej osi zasilania, jak pięknie kręcą się koła z przodu. Pobór 200 mA, 220. Na zakończenie odcinka jeszcze Wam pokażę, jak fajnie ono świeci. Zrobimy sobie tak. Teraz mamy oświetlenie do przodu. Przednie w sumie, to jakby lokomotywa się przesuwała w stronę kamery. A z tyłu świeci w tym samym momencie czerwone. Ale gdy zamienimy biegunowość, to świeci czerwone. O. Także nie powiem, fajnie zrobione. O. No i w sumie to było na tyle. A jeszcze jakby ktoś pytał, czemu w tej pozycji silnik się nie kręci, dlatego że ten wózek na dole jest niedociśnięty. O, jak go docisnę, to silnik się kręci. Musiałem tu jeszcze poprawić jedną rzecz. Okazało się, że te ślizgi, szczotki, które dotykają kół, jak ten wózek pracuje na boki, bo on ma taką możliwość pracowania tak, wypadają. Okazało się, że jest wada fabryczna w sprzęcie i był różny rozstaw osi. Te po prostu koła były z jednej strony mocniej wciśnięte, z drugiej słabe i te odległości się nie zgadzały. Trochę była to droga przez mękę, żeby to naprostować, przesunąć, ale się udało i jest taki sam rozstaw teraz tej osi, jak i osi napędowej. Co ciekawe w ogóle, tu są jeszcze takie gumeczki poprawiające, chyba poprawiające trakcję. No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.